Tak. Papier, kamień, nożyce, 3, 2, raz. Murzyn na pewno ostatni, chłopaki się dogrywają. 3, 2, raz. 3, 2, raz. 3, 2, raz. Pietrucha pierwszy, Żółtak drugi, Murzyn trzeci. Pietrucha, Żółtak, Murzyn. Pietrucha łap za mikrofon, a wy jury są. Raz, ty zajebany. Raz, dwa i trzy. Pietrucha, macie jeden temat dla wszystkich, a owym tematem jest Control Alt Delete. Taki komputerowy, zobaczymy, kto jest tym nerdem. Control Alt Delete. Możecie się podzielić przyciskami, jak coś.
Raz, raz. Raz, raz. Ctrl Alt Delete, resetuję cię tymi przyciskami. Masz coś do powiedzenia, zamknij się, między mordami jesteśmy. Chcesz coś powiedzieć, jesteś śmieszny, wjeżdżam tutaj dobrze, nie wiem kogo cisnę. Żadnego nie znam, nacisnę te przyciski, Ctrl Alt Delete. Usuwam cię, chłopczyku, mówisz okej, chcesz być kserobojem, nie ma problemu. Odpalę kopiarkę i będziesz bez tlenu, bez przebiegu. Ctrl Alt Delete, leniu. Ej, co tu ciśną na tym Windowsie?
5.
Dobrze, że jest 5 sekund, bo spalę was na stosie. Akurat z tą benzyną w nowej marce.
Zmiana.
Podaję ci Majka.
Żółta.
I to jest proste, jesteś leszczem i przy okazji jesteś hip-hop klawiszem i to jest proste i tu teraz cisnę swóje. Co na bicie, ja to zawsze się kontroluję i to jest proste, ziom, cisnę tu beat. Ciebie i Murzyna z tej sceny delete i to jest proste, yo, teraz ja gram w klubach. Takich leszczy to zawsze usuwam, odstawiam na boczny poziom i teraz gramy, no to jesteście boczne, więc jeszcze raz, tak to gramy, ja pierdolę, teraz tutaj cisnę leszczy, no bo oni są rezerwowi.
5.
Yo, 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 yo. Ty chcesz typie, żeby ktoś zrozumiał twoje rapsy, jak rzucisz dwa wersy, pamiętaj o spacji. Jeszcze raz. Ej, proste nie zaprzeczysz, a ten chłop się zawiesił, nieważne. Dobra, proste tak boj, na tych wirusów jestem jak firewall. Jeszcze raz i scenę mogę zjeść, bo są kurwa tak słabi jak Windows 9.5. Jeszcze raz, ej, w sumie to propsy, 9.5 to chyba ich rocznik. Jeszcze raz i lecę tak typie, 9.5 stary, grałem w FIFA, ja właśnie lecę do bitu i nie znacie takich klasyków.
5.
Jeszcze raz i lecę tu ślicznie, jeden gra na klawiaturze, drugi na myszce.
Zmiana.
Zmiana Pietrucha bez tematu. Ciśnie obydwu. Nie daj się. Pum, pum, pum.
Dobra, wariacie, trafiłeś w mój rocznik, masz rację, im młodszy, tym lepszy, nie jak wino, jak nawika. Chcesz coś powiedzieć? Najpierw była przed freestylem linijka. Chcesz coś powiedzieć? Posłuchaj Asukę, ten gość nie wiem jak się nazywa, ale mam bluzę, Umbro, raz, dwa, trzy, to jest Tumbo, jak Tombo wjeżdżam z grubą rurą. Chcesz coś powiedzieć? Jestem dla was górą, poprzeczką nie do przeskoczenia. Słuchaj tego lenia, Pietrucha, to się docenia, wasz rewir warszawski, mój Chodakowski, fajnie było, dorastacie do kostki, ale jest spoko i pozdro chłopaki, oddaję teraz wam Majka dla draki, elo.
5. Żółta.
Yo! I to jest proste, ja lecę spoko, ziom. Co do bluzy, ty masz imprezy u bro. I to jest proste, jaki Windows, ty kocie, a Murzyn wyrywa laski z 9-8. I to jest proste, jadę długi, on idzie na przystanki i czeka na gimbusy. I to jest proste, opcja to jest trudna, albo inna szkoła. Podstawówka i to jest proste, jadę teraz cię tu koleś, no bo ja tu mogę kurde iść na zawodowe i to jest proste.
5.
Yo, opcja technika, co do szkoły, no to zawsze moja jest wyższa.
Murzyn.
Yo, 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 yo.
Yo. Yo. Yo. Yo.
Pietrucha 98, dobra ziomel Zara. Sorry, siostra ci powiedziała, nieważne, dobra i gadam to braga, powiedz tej małej zdzirze, żeby do mnie nie pisała. Jeszcze raz i w sumie tak mordo, lepiej zweryfikuj jej konto, nieważne, wino i sprawdzaj te skizy, ty byś Dom Perignon nie obalił ze Skawińskim. Jeszcze raz i w sumie jestem dobry, cisnę jak Ferrari, a te typy jak kombi. Jeszcze raz i lecę, to pewnie to będzie follow-up, obcinam dupy hatchback.
5. Okej! Murzyn, żółtak, Pietrucha, Pietrucha, żółtak, Murzyn. Co na to jury? Murzyn raz, Murzyn dwa, Murzyn trzy, Murzyn wygrywa tę walkę!